Siemano moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony diabelski Jupiter. Słuchajcie, dziś miałem nagrywać materiał o emblematach, gempowerze i lustrzankach, no ale kurczę, nie mogę przejść obojętnie obok tego, co porobiło się w grze po wejściu w życie tej ostatniej aktualizacji. Dlatego też dziś omówię wszystkie ninja zmiany, no a lustrzanki odłożymy sobie na kolejny odcinek. Tak więc usiądźcie wygodnie i lecimy z tematem. Ja niezmiennie jestem Dukat, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny materiał, oczywiście z Diablo Immortal. Tym razem przygotowałem sobie taką listę rzeczy, o których chcę powiedzieć, tak żeby niczego nie pominąć. No i zacznijmy może od pozytywów. Pierwszym z nich są niewątpliwie lustrzane klejnoty, które wróciły do gry. Czym są lustrzanki, chyba nikomu nie muszę tłumaczyć, jak je najlepiej wykorzystać pewnie też już doskonale wiecie, dlatego na ten temat nie będę się dzisiaj rozwodził. Odpowiem jedynie na często pojawiające się pytanie, a mianowicie do kiedy lustrzanki zostają w grze. Otóż moi drodzy, tym razem lustrzane klejnoty będą z nami do piątego marca i do tego dnia możecie je aktywować podczas jednego biegu pradawnej szczeliny. Tak jak wspomniałem na początku, o samych lustrzankach, emblematach i gempowerze szykuję osobny materiał, który lada dzień powinien pojawić się na kanale. Kolejną chyba pozytywną zmianą, jaką powinniśmy odczuć w grze, jest zwiększenie gęstości mobów na kilku mapach. W patchnotesach była mowa o Wortham, zamarzniętej tundrze, krainie potępienia, górze Zawain i burzowym przyczółku. Podobno ma być to lekarstwo na farmerów A F K, chociaż w mojej opinii efekt ten może być wręcz odwrotny. Dajcie oczywiście znać, jakie są wasze obserwacje w tym temacie, czy faktycznie tych mobów jest więcej i częściej się respią, czy może jest to w rzeczywistości mało zauważalne. Przejdźmy może teraz do itemów zestawowych. Według patchnotesów od teraz wszystkie wyjątkowe itemy zestawowe, czyli takie posiadające trzy atrybuty i trzy magiczne afiksy, zawsze będą miały trzy sloty na normalne klejnoty. No a na dodatek itemki tego typu, które wydropiliście jeszcze przed wejściem w życie ostatniego update'u, a posiadały jedynie dwa sloty, otrzymały z automatu dodatkowy trzeci slot. No i tutaj mam pewien rozdźwięk, bo w moim przypadku ta bransoleta pamięci szarlatanki pierwotnie posiadała jedynie dwa sloty, po tym update'cie zyskała trzeci na ten niebieski gem, a tak jak widzicie, może nie będzie mi znikać już to okienko, posiada ona oczywiście trzy atrybuty, ale tylko dwa magiczne afiksy.
Nie wiem, czy jest to błąd w patchnotesach, czy faktycznie zamierzeniem było to, że w momencie, kiedy ją wydropiłem, czy wytworzyłem, no to wyskoczył na ekranie, po prostu wyskoczyła ta informacja, że jest to wyjątkowy przedmiot. Tak więc prośba do Was, dajcie znać, jak to wygląda w Waszych przypadkach, jakie przedmioty macie te trzy slotowe, a najlepiej jakie zyskały ten trzeci slot. Czy to było tak jak u mnie, że posiadały one atrybuty, trzy atrybuty i dwa magiczne afiksy, czy trzy atrybuty i trzy magiczne afiksy, no bo tutaj też mamy pewny, pewną nieścisłość. No to teraz pora na strażowanie. Sezon drugi dobiegł końca, a sezon trzeci wystartuje dopiero dwudziestego marca. Do tego momentu nie możemy otworzyć bramy strażowania, nie będzie żadnych podejść, nie będzie żadnych aktywności tygodniowych związanych ze strażowaniem, nic z tych rzeczy. Jeżeli podejdziecie po tym update'cie pierwszy raz do tej bramy, no to wtedy odbierzecie jedynie nagrody sezonowe za posiadany talizman. No i tutaj od razu chciałbym Wam pokazać, że ten trik z tymi talizmanami strażowania, które ciułałem, których nie podnosiłem i które były wysyłane na pocztę po to, żebym odebrał je w nowym sezonie i od razu wystartował z jakimś wyższym poziomem talizmanu, niestety nie zadziałał. Ja już skasowałem te wszystkie wiadomości, yy, które miałem na poczcie z tymi talizmanami, bo po prostu yy, po wejściu w życie tego update'u zostały one puste. Talizmany z nich wyparowały. Musicie mi uwierzyć na słowo. Wszystkie pozostałe itemy, których nie podnosiłem w tych wiadomościach, oczywiście zostały i mogłem je odebrać, ale talizmany po prostu zniknęły. Tak więc od dwudziestego marca zaczynamy zabawę od początku. Następnie mamy kolejne zmiany współczynnika bojowego niezbędnego dla poszczególnych poziomów trudności, a konkretnie Inferno trzy, Inferno cztery i Inferno pięć. Współczynnik wymagany dla Inferno sześć póki co pozostał bez zmian, no ale też myślę, że to jest tylko kwestia czasu. No i tak, teraz na przykład dla Inferno pięć wymagany współczynnik bojowy wynosi czterdzieści dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć punktów, a jak pamiętamy na samym początku było to, jeżeli się nie mylę, to ponad czterdzieści pięć tysięcy. Przy tej okazji zmianie uległy również wartości współczynnika bojowego dla poszczególnych bossów piekielnego relikwiarza na tych trzech poziomach trudności. Zgodnie z zapowiedziami została również dodana możliwość zapisania trzeciego presetu loadoutu przekucia u kowala. I tak jak widzicie, żeby odblokować tą trzecią konfigurację, należy użyć, wykorzystać odpowiednią ilość kamieni przekucia. Ja póki co jeszcze tylu kamieni przekucia nie zużyłem. I od razu Wam powiem, że nie warto odblokowywać, znaczy według mnie nie warto odblokowywać tego po prostu przepalając w tej chwili te kamienie, no bo jeżeli miałbym odpowiednią ilość w ekwipunku, wystarczy, że tutaj kliknę, zużywam mi wtedy te kamienie i mam odblokowany trzeci preset. Ja uważam, że tak naprawdę lepiej wykorzystać te kamienie do tego, żeby sobie no, dopieścić te dwa pozostałe presety i dopiero wtedy zająć się odblokowywaniem tej trzeciej konfiguracji.
No i teraz chciałbym pokazać Wam takie dwie ninja zmiany, o których nie było słowa w patchnotesach, a które mam nadzieję są tylko błędami i zostaną niebawem naprawione. No i zacznijmy sobie może od marketu. Otóż zmianie uległy minimalne ceny, za jakie możemy w tej chwili wystawić legendarne klejnoty. Przed update'em minimalna cena, za jaką mogliśmy wystawić jednogwiazdkowy legendarny klejnot, to było czterysta sztuk platyny, dwugwiazdkowy klejnot mogliśmy sprzedać minimalnie za tysiąc sześćset sztuk platyny, no i pięciogwiazdkowy legendarny klejnot mogliśmy wystawić za minimum dwanaście tysięcy osiemset sztuk platyny. Obecnie, tak jak widzicie, jednogwiazdkowy legendarny klejnot możemy wystawić za minimum osiemset sztuk platyny. Zresztą mogę Wam to jeszcze pokazać. O, tutaj w tym okienku jest to cena minimalna. Dwugwiazdkowy legendarny klejnot obecnie możemy wystawić za minimum cztery tysiące sztuk platyny. Co do pięciogwiazdkowych legendarnych klejnotów, no to nie jestem pewien, bo nie mam akurat takiego klejnotu na sprzedaż. Więc jeśli ktoś z Was może to sprawdzić, no to napiszcie w komentarzach, jaka jest w tej chwili minimalna cena, za jaką możemy wystawić pięciogwiazdkowy legendarny klejnot. Tak jak wspomniałem, ja mam nadzieję, że jest to chwilowy błąd i zostanie to jakoś na dniach naprawione, no bo nie tak dawno mieliśmy update marketu, który właśnie obniżał te minimalne ceny, za które możemy tutaj sprzedawać te klejnoty. Ale żeby nie było za różowo, to co ciekawe, jeżeli wejdziemy sobie w te zwykłe klejnoty, normalne klejnoty, no to w ich przypadku te minimalne ceny nie zostały podniesione, a one również zostały, jeżeli dobrze kojarzę, opuszczone razem z tymi cenami legendarnych klejnotów w tym samym momencie, tym samym update'em. Także tak jak mówię, mam nadzieję, że jest to błąd, no ale pożyjemy, zobaczymy. No i taką kolejną ninja zmianą in minus, albo raczej kolejnym błędem, jest dzienny limit dropu normalnych klejnotów, no i licznik tych klejnotów, które danego dnia wydropimy. I obecnie z czteroosobowych aktywności, na przykład ze szczeliny grozy, wydropimy dziennie maksymalnie sześć nieprzepisanych klejnotów, no i na tym drop się skończy. A żeby tego było mało, to licznik nam pokaże wtedy, że wydropiliśmy już dwanaście tych normalnych klejnotów. Czyli tak naprawdę licznik drop każdego klejnotu liczy jakby podwójnie. No i na dowód tego wrzucam tutaj Wam dwa screeny z mojej dzisiejszej porannej rozgrywki w szczelinie grozy. Z lewej strony, tak jak widzicie, licznik wskazuje zero, jest to sam początek rozgrywki, nie wydropiłem jeszcze dzisiaj żadnego klejnotu, wszedłem po prostu do tej szczeliny grozy w czteroosobowym party. No a z prawej strony ten drugi screen pokazuje, jak wygląda licznik po wydropieniu w tej szczelinie przeze mnie pierwszego klejnotu. Jest to pierwszy mój klejnot wydropiony w dniu dzisiejszym, a tak jak widzicie, licznik wskazuje już, że wydropiłem dwa klejnoty.
No i oczywiście w całej tej szczelinie grozy wydropiłem sześć klejnotów, na jej koniec licznik pokazał mi, że wydropiłem dwanaście, tak jak już mówiłem wcześniej. I w, dzisiaj w danym dniu nie dropnął mi już żaden inny normalny klejnot, ani w szczelinie grozy, ani w podziemiach, w żadnej innej aktywności w czteroosobowym party nie wydropiłem już więcej żadnego klejnotu. Jeżeli o to chodzi, jest to dla mnie ewidentny błąd. Nie widzę tutaj jakiegoś celowego zamierzenia ze strony Blizzarda, żeby to zmieniać, więc mam nadzieję, że zostanie to lada dzień usunięte. No i moi drodzy, w tym momencie tak naprawdę miałem zakończyć nagrywanie tego materiału, ale dosłownie przed chwilą zorientowałem się, że z gry zniknął jeszcze jeden element. A chodzi mi konkretnie o tutaj, o to centrum wydarzeń, centrum aktywności. No mieliśmy tutaj w lewym dolnym rogu taki guzik, no i w którym to miejscu wbijaliśmy progres za wykonywanie różnych zadań z poszczególnych wydarzeń w grze. No i odbieraliśmy oczywiście za to nagrody. I teraz też nie wiem, czy zniknęło to tylko i wyłącznie dlatego, że obecnie w grze nie ma żadnych sensownych wydarzeń, z których za wykonywanie zadań dostawalibyśmy te punkty i wbijali ten progres, czy jest to po prostu kolejny błąd, czy zostało to usunięte celowo, ale niebawem wróci. No, na ten temat nie mam żadnej wiedzy, tak jak mówię, zorientowałem się, że to zniknęło dosłownie przed chwilą, więc no tak jak widzicie, Amfa Fatima było i nie ma. No i oczywiście o tych trzech zmianach, o których wspomniałem przed chwilą, no nie było, nie ma żadnego śladu ani w patchnotesach, ani w bugfixach, no nigdzie nie możemy na ten temat nic przeczytać, więc no mam cichą nadzieję, że są to jednak jakieś błędy po prostu, które powstały po wprowadzeniu tej aktualizacji i zostanie to jakoś w miarę naprawione. Dajcie oczywiście znać, co wy o tym wszystkim myślicie. Może macie jeszcze jakieś własne obserwacje na temat tego, co się zmieniło, może ja coś przeoczyłem. Jeśli tak jest, to oczywiście podzielcie się tym wszystkim w komentarzach. A tymczasem, jeżeli podobał Wam się dzisiejszy materiał, to ja gorąco zachęcam do zostawienia łapy w górę, subskrypcji na kanale. A na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!